Komisja śledcza tak zwana do spraw Pegasusa, która formalnie dawno zakończyła swoją pracę, to chcę Państwu powiedzieć, jako człowiek, który prowadził komisję w tym Sejmie, zaryzykuję, że jednak z dobrymi wynikami, to ta komisja to jest największy wstyd i kompromitacja w historii polskiego parlamentaryzmu. Trudno mi wskazać, jakie inne działanie mogłoby uczynić większy uszczerbek na estymie tej instytucji, ważnej przecież w demokracji, niż to, co wyprawiają członkowie tej komisji. Praktycznie każde kolejne przesłuchanie, każde kolejne spotkanie tej komisji obnażało brak wiedzy, przygotowania i zwykłego intelektu i kultury osobistej ludzi, którzy zasiadali w tej komisji. Ja przypomnę Państwu, że to, co zapamiętamy w ogóle z pracy tej komisji, to jest szereg memów, niestety bardziej chyba naleśniki niż jakiekolwiek ustalenia tej komisji, chyba że Państwo jesteście w stanie mi podać jakieś ustalenia tej, tej komisji. I, i to, że oni się kompromitowali raz po razem, stosując oczywiście coraz bardziej radykalną retorykę, doprowadziło nas do dnia dzisiejszego. Ostatni świadek, też doprowadzony siłą, kilka godzin wskazywał, jak niemądrzy są to członkowie tej komisji. I ponieważ ta y, pseudokomisja bała się dzisiaj, że po raz kolejny skompromituje się, po prostu jak tchórze zwyczajnie uciekli. Jak tchórze zwyczajnie uciekli. Uciekli, bo bali się, że po raz kolejny cała Polska zobaczy, jak, y, jak nikłymi kompetencjami, zarówno kulturowymi, jak i merytorycznymi dysponują ci ludzie. I to, co miało zostać wypowiedziane podczas tej komisji, szybko kończymy, bo zaraz wejdzie, jest najlepszym podsumowaniem działalności tych właśnie, tych właśnie ludzi. I proszę Państwa, i w związku z tym zostało dzisiaj przez nich popełnione kolejne już przestępstwo i o tym powiem Państwu na końcu, co my mamy zamiar z tym zrobić. Ale jednak pozwolę sobie przypomnieć e, od początku w ogóle, e, w jakich ramach ustrojowych państwa funkcjonujemy, bo dzisiaj tylko widzieliśmy dobrą puentę tego wszystkiego. Ja chcę Państwu przypomnieć, że teraz tak. Tusk i cała jego ekipa wprowadzili w Polsce państwo, gdzie przemoc działa zamiast prawa. Przypomnijmy. Przejęcie mediów, prawo na to nie pozwalało, użyli przemocy. Przejęcie prokuratury, prawo na to nie pozwalało, użyli przemocy. Przejęcie sądów, prawo na to nie pozwalało, użyli przemocy. Nieprzestrzeganie wyroków sądów. Prawo mówi, że trzeba je przestrzegać, a oni, używając przemocy, lekceważą wykonywanie wyroków od sądów, od Sądu Najwyższego, Trybunału, również te wyroki, które się nie podobają sądów powszechnych. Immunitet międzynarodowy. Prawo nie pozwalało, ale użyli przemocy. Wyroki T K, które są powszechnie obowiązujące, prawo mówi, że trzeba, że są, są, to, to jest najważniejszy sąd, najważniejsze wyroki powszechnie obowiązujące, koniec, a oni używając przemocy, dysponując przemocą państwa, mówią, że nie będą tych wyroków, proszę państwa, przestrzegali.
I chcę Państwu powiedzieć, że w czasie, kiedy oni nadużywali swojej siły, dzisiaj widzieliście, ile policji było zaangażowanych właśnie w ten proceder, w tym czasie w Polsce co chwilę Państwo informujecie o tym, że siła państwa, że siły państwa brakuje tam, gdzie ona powinna być. To znaczy na przykład kierowca, który rozjeżdżał ludzi w Głogowie. Nie można go znaleźć, brakuje siły. Gwałciciel, który wyszedł na wolność, nie zastosowano wobec niego aresztu, bo prokuratura jest zajęta czymś innym. Mordercy, gwałciciele wychodzą, wychodzą, wychodzą na wolność, bo niektórzy ich koledzy w tym czasie raz nie mają siły, a dwa bawią się w, tak, w, w zabawę w tak zwanych neosędziów. Państwo, siła polskiego państwa jest po to, aby bronić obywateli przed gwałcicielami, mordercami e, czy ludźmi, którzy chcą ich rozjeżdżać. Nie ma tam tej siły, dlatego że ta siła państwa jest skierowana do tego, żeby niszczyć w Polsce opozycję, czyli demokrację. Tak jak dzisiaj państwo widzieliście. Czy to są dzisiaj najważniejsze rzeczy dla państwa? Czy to są najważniejsze rzeczy dla państwa? I dlatego ci ludzie, ci, którzy nadużywają tej siły, bardzo źle skończą. Ja chcę tylko państwu tyle powiedzieć. A są ludzie, którzy myślą, że Tusk będzie rządził wiecznie, śmiechu warte. Tylko tyle chcę państwu powiedzieć. Więc tak, i w tej konkretnej sprawie, i w tej konkretnej sprawie mamy tak, wyrok Trybunału Konstytucyjnego, który, przypomnę państwu, jest wyżej niż decyzja Sądu Rejonowego i Sądu Okręgowego. A kto tego nie rozumie, nie powinien, nie powinien wyjść z pierwszego roku prawa, w ogóle jakichkolwiek studiów nie powinien kończyć, jeżeli nie rozumie tak prostych rzeczy. Tu Trybunał Konstytucyjny, tu Sąd Rejonowy i Sąd Okręgowy. Jak ktoś tego nie rozumie, proszę bardzo, nie powinien zajmować się polityką. Jego miejsce jest właśnie na pewno nie w życiu publicznym. Proszę państwa, dalej. Nadużywanie władzy w sądzie. Ja państwu przypomnę, że sąd, który w tej sprawie wydawał sprawę, jest zabezpieczenie Trybunału Konstytucyjnego i potem wyrok Trybunału Konstytucyjnego, że władze tego sądu zostały nielegalnie siłą przejęte. Ale oni to zupełnie lekceważą. Ja przypomnę państwu, że przy, przy wyborze prezesa, prezes, nielegalny prezes tego sądu, połowa sądu zbojkotowała te wybory. Połowa sędziów tego sądu zbojkotowała te wybory. W ogóle na nie nie przyszła, w związku z tym, że było łamane prawo. A następnie sędziów nielegalnie odsunięto od orzekania. Tych, którzy się nie podobają wobec tych, co do których jest wątpliwość, że będą orzekali uczciwie. I tak było w sprawie właśnie Zbigniewa Ziobry. Przypomnę państwu, że obowiązuje ustawa, która mówi o tym, że sędziów się losuje w danym wydziale po to, żeby zapewnić kryterium obiektywności. W sprawie Zbigniewa Ziobry wylosowano sędziego, a nielegalna prezes sądu uznała, że ten sędzia może uczciwie orzekać, to mu zabrała sprawę bez podstawy prawnej, bez zmiany ustawy, która na to pozwala, i losowała dalej, aż wypadnie ten, którego chce. To jest właśnie, proszę państwa, tło tej całej sprawy. To jest po prostu zwykłe, kryminalne działanie, nadużywanie siły, nadużywanie przemocy. To się w głowie nie mieści. Czy ktoś z państwa jest w stanie mi podać drugi taki przykład w państwie zachodnim, że coś takiego się wyprawia? Więc proszę państwa, ale to oczywiście nie wszystko. Dlatego, że chcę państwu przypomnieć, że sędzia, która wydawała w tej sprawie decyzję, To jest, proszę Państwa, sędzia, wobec której toczyło się za czasów Zbigniewa Ziobry kilka postępowań dyscyplinarnych. I ja Państwu przypomnę, jak wygląda obecnie obowiązujące prawo. Artykuł czterdziesty pierwszy Kodeksu Postępowania Karnego mówi, że sędzia ulega wyłączeniu, jeżeli istnieje okoliczność, która mogłaby wywołać uzasadnioną wątpliwość co do tego, co do jego bezstronności w tej sprawie. No i chcę Państwa zapytać, może ktoś jest w stanie to wyjaśnić, proszę bardzo, jestem na to otwarty. Jak bezstronny może być sędzia, skoro wiadomo, że ocenia osobę, która prowadziła postępowanie dyscyplinarne w jego sprawie, w jej sprawie? Jak on może być bezstronny? No może ktoś z Państwa jest w stanie mi to wytłumaczyć. No bo jeżeli nie, to to jest kolejne w tej sprawie, kolejne już złamanie prawa. Bezczelne, kryminalne działanie. I oprócz tego chcę przejść do, do czegoś, co jest po prostu niebywałe. Mianowicie to jest tak. Zbigniew Ziobro, pomimo szeregu nieprawidłowości, o których Państwu mówię, szeregu złamania prawa, jednak stawił się tutaj i chciał przyjść na komisję. Ale zdarzyło się to, że Straż Marszałkowska na polecenie pani Sroki przetrzymała go, informując, informując go, że, że jeszcze kazała komisja pani Sroka jeszcze kazała poczekać. Czyli bezprawnie pozbawili posła wolności. Znaczy, to jest, proszę Państwa, to jest przestępstwo, zaraz profesor Warchoł Państwu powie. No to jest, to jest niebywałe przestępstwo. I oni, oni za to, zobaczycie Państwo, tutaj dopiero spotkają się z, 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 z przestrzeganiem prawa. I jak ktoś z Państwa zapyta, dlaczego Ziobro został przetrzymany, wiecie Państwo, dlaczego został przetrzymany, bo oni tam jeszcze siedzieli i on mógł wejść wtedy i się z nimi zmierzyć. Ale oni się bali, jak tchórze, kury zwykłe, które uciekły. Bojąc się, zmierzy, bojąc, bojąc się zmierzyć i bezprawnie pozbawili go wolności i przetrzymali posła. Nie mają prawa go dotykać. W takim wypadku Straż Marszałkowska. Więc ja chcę Państwu powiedzieć, w tej sprawie będzie złożone zawiadomienie do prokuratury, przygotujemy zawiadomienie do prokuratury na Srokę i oni, ja Państwu pokażę, te dzisiaj się śmieją, oni tylko tweety potrafią, wiecie, bo w konfrontacji to nie potrafią, uciekają, ale tweety to potrafią pisać mocne. Ale przyjdzie czas, przyjdzie czas, że dopiero będą musieli za to odpowiedzieć. Jak już prokuratura będzie legalna, to wtedy Państwo dopiero zobaczycie, co to znaczy państwo prawa.
Szanowni Państwo, cytat kończ już, bo Ziobro przyjdzie, zapadnie na stałe w historii i zapisze się na stałe w historii polskiej polityki, bo według posła Przemysława Wiplera takich słów użyła jedna z, członek, z członków, jeden z członków komisji w stosunku do sytuacji, jaka miała miejsce. Pan minister Zbigniew Ziobro był już na miejscu. Nie było to jakieś wielkie spóźnienie, które nie wynikało też z jego winy tak naprawdę, bo było to przez to, że policja w zakorkowanej Warszawie Rafała Trzaskowskiego wiozła go na posiedzenie komisji. Wyszedł on ze studia Telewizji Republika przed dziesiątą trzydzieści, był na miejscu i świadomie, szanowni państwo, to trzeba podkreślać, świadomie przerwano na wniosek posła Patryka Jaskulskiego, który w naszej opinii dopuścił się przestępstwa z artykułu dwieście trzydzieści jeden kodeksu karnego, przerwała posiedzenie komisji, zamknęła i zawnioskowała o areszt dla pana ministra Zbigniewa Ziobry tylko i wyłącznie po to, żeby nakarmić tą najbardziej radykalną tłuszczę wyborców, wyborców, których karmili też tymi tweetami o wleczeniu pana ministra Ziobry. Przecież poseł Trela to pisał, że Zbyszku będziesz wleczony.
Czy to jest, czy to jest słownictwo, które przystoi posłowi Rzeczypospolitej Polskiej? Jak państwo sądzicie? Czy poseł powinien używać takiego słownictwa wobec innego parlamentarzysty, nawet wobec innego człowieka? No nie. Na tym polega praca tej komisji, żeby nakarmić najbardziej radykalną część swojego elektoratu wielką hucpą, wielkim, wielką pokazówką. Dziś im, im niestety się to nie udało. Skompromitowali się nawet w oczach swoich wyborców, którzy nie mają dla nich litości w internecie, nie mają dla nich litości, cisną po nich za to, że nie potrafili skonfrontować się ze Zbigniewem Ziobro, mimo, mimo to, że karmili ich tak długo, przez rok przecież, że będą z panem ministrem, pana ministra Ziobrę rozliczać. No nie, dzisiaj się to nie udało. I szanowni państwo, druga kwestia. Jak ogromne siły policji zostały użyte do tej sprawy. Jak ogromne siły policji, które mogły być gdzie indziej dzisiaj, w miejscu, gdzie Polacy jej potrzebowali, zostały użyte do tego, żeby doprowadzić posła, który powiedział już przed posiedzeniem tej komisji, że on na tą komisję się stawi. Poinformuje policjantów, że jest wyrok Trybunału Konstytucyjnego w tej sprawie, że komisja jest nielegalna, ale przyjdzie. Postanowiono zamknąć komisję, mimo że pan minister Ziobro był już w budynku u Kancelarii Sejmu. Stchórzyli przed człowiekiem, który przyjechał stawić im czoła, który przyjechał obnażyć ich kłamstwa. My jako posłowie razem z posłem Dariuszem Mateckim, posłem Marcinem Warchołem oraz Mariuszem Goskiem złożymy interpelację do pana ministra Siemoniaka i zapytamy, jaki koszt państwo polskie poniosło w związku z dzisiejszą akcją. Bo wiemy, pano, szanowni państwo, i wy wiecie, że prace tej komisji podatników kosztują od około od dwustu do trzystu tysięcy złotych miesięcznie. Czyli pani y, Sroka poświęciła dzisiaj pracy piętnaście minut, o dziesiątej czterdzieści pięć czy siedem, osiem zamknęła posiedzenie komisji i poszła sobie do domu.
O, o. Ale ja,
Wyszła tu na konferencję, mogli zobaczyć symbol swojej pracy. Tutaj przenieśliśmy im z posłem Dariuszem Mateckim naleśnika.
Ślady jeszcze są.
I za to, i za to, szanowni państwo, płacicie wy, podatnicy komisji, od, od, od dwustu do trzystu tysięcy złotych miesięcznie.
ale ja chcę państwa uspokoić, wszystkich obywateli chcę uspokoić, dlatego że jak my wrócimy do władzy, to policzymy wszystkie koszty razem z odsetkami i ci posłowie, którzy dzisiaj tak się śmieją, tyle tweetów piszą, wszystko będą zwracali co do złotówki. To państwu możemy obiecać. I problem też polega z nimi na tym, że oni jak składają obietnice, to jak państwo wiecie z tymi stoma konkretami, no to słabo im to wychodzi, prawda? Dotrzymywanie słowa. A my z kolei jesteśmy znani z tego, że dotrzymamy słowo, dlatego warto, słowa, dlatego warto zapisać, wszystkie pieniądze będą zwracać co do złotówki.
Szanowni Państwo, jak pewnie wiecie, nagrywam dużo materiałów wideo. Czasem nagram dziennikarza Gazety Wyborczej, który mnie fizycznie atakuje, czasem wypowiedzi polityków, a czasami moje nagrania posłużą z całą pewnością prokuraturze do stwierdzenia, kiedy minister Ziobro dokładnie przyjechał tutaj do budynku U, do budynku Komisji Sejmowych, bo mam nagranie, jak wszyscy Państwo to nagrywacie, dziennikarze, kiedy dojeżdża samochód z ministrem Ziobro, policyjny samochód i o której dokładnie godzinie był w Sejmie, a był na wiele minut przed zakończeniem obrad komisji. Celowe działanie pani Sroki, która wystąpiła do Straży Marszałkowskiej, żeby przetrzymać ministra Ziobro, czyli pozbawić go też w ten sposób wolności, żeby komisja mogła się zakończyć. Jest to oczywiste działanie, które miało na celu, żeby minister Ziobro nie mógł zabrać głosu przed tą komisją. Oni byli z całą pewnością przygotowani na to, że minister Ziobro gdzieś może wyjedzie, nie stawi się, a minister Ziobro wyszedł do policjantów, nie mógł się stawić sam, został przywieziony przez policjantów, bo to nie jest legalna komisja. Nie jest to komisja, która jest w polskim systemie prawnym, ale był pan minister w Sejmie, chciał, chciał zeznawać, a oni uciekli jak zwykłe tchórze. I kiedy tutaj z panem posłem Łukaszewiczem chcieliśmy zadać im pytania, dlaczego do, do czegoś takiego doszło, to uciekli. Jednocześnie nie chcieli odpowiadać kolejny raz na pytania telewizji Republika. Pani redaktor Monika Rutke, która na korytarzu sejmowym zapytała pana Trelę o, o tę sprawę, Trela jej odpowiedział, że no tutaj, że proszę za mną nie chodzić. Pani Rutke powiedziała, że może jeszcze chodzić po Sejmie, a pan Trela powiedział, że jeszcze. No więc takie podejście do dziennikarzy to też pokazuje ich, ich stosunek do prawdy. Jeśli boją się trudnych pytań ze strony T V Trwam, w telewizji w Polsce, telewizji Republika, to będą uciekać tak jak dzisiaj uciekli dokładnie z konferencji w tym miejscu.
Tak.
Tak, dziękuję bardzo. Dzień dobry, szanowni państwo. W demokratycznym państwie prawnym o pozbawieniu wolności decydują sądy. W demokracji walczącej o pozbawieniu wolności decyduje pani poseł Sroka. W, de- w demokratycznym państwie prawnym y, każdy organ działa na podstawie i w granicach prawa. W demokracji walczącej sejmowa komisja nielegalna, śledcza w tym wypadku działa na podstawie własnego widzimisię. Otóż ten bezpodstawny, nielegalny wniosek o areszt jest autokompromitacją tak naprawdę jego autorów. Nie doczytali ustawy, na podstawie której pracują. Ta ustawa w żadnym miejscu nie wspomina o areszcie. To jest pierwsza sprawa. Tym zgodnie z konstytucją pozbawienie wolności może odbyć się na podstawie i w granicach prawa wyraźnie napisanego. A w tym wypadku mamy widzimisię komisji, a nie podstawę prawną. To jest po prostu kpina i autokompromitacja, to co zrobili ten wniosek o areszt. Do wniosku o areszt po pierwsze potrzebne jest uporczywe uchylanie się. Jak można mówić o uporczywym uchylaniu się przez pana ministra, który dobrowolnie oddał się w ręce policji? To po pierwsze. Po drugie, nigdzie się nie ukrywał. Po trzecie, nie ma tu żadnej uporczywości.
Był dostępny po wywiadzie.
Uporczywa jest ucieczka komisji. No bo...
Uporczywa jest ucieczka komisji. I wreszcie musi być podstawa prawna. Zgodnie z artykułem siódmym Konstytucji wszystkie organy działają na podstawie i w granicach prawa. Tymczasem komisja nie zna ustawy, na podstawie której pracuje. Ani słowa tam państwo nie znajdziecie o areszcie. Jest mowa owszem o areszcie, ale gdzie? W ustawie Kodeks Postępowania Karnego. Tylko, tylko czy oni mogą sobie brać dowolnie inne ustawy i na podstawie ich procedować? No nie, bo gdyby tak było, to mogliby stosować podsłuchy, różnego rodzaju inne e, czynności śledcze, do czego oczywiście nie mają prawa. Może by chcieli oczywiście, ale nie mają do tego prawa. Ustawa o Sejmowej Komisji Śledczej w artykule dwunastym ustęp dwa daje bardzo wąskie wyjście do odpowiedniego stosowania kodeksu postępowania karnego. To są tylko dwa przypadki. Po pierwsze, to jest wykonanie kary i po drugie, to jest sam wniosek komisji do sądu okręgowego o orzeczenie stosownej kary. Ale nie może absolutnie z kodeksu brać sobie innych takich kwestii, chociażby jak tymczasowe areszty. W tym wypadku mamy areszt jako karę wymuszającą do trzydziestu dni, która jest karą porządkową, ale absolutnie ustawa o Sejmowej Komisji Śledczej nie pozwala na to, żeby taki areszt wnioskować, zwłaszcza że, o czym mówiłem wcześniej, nie ma uporczywego uchylania się, a wyraźnie Kodeks Postępowania Karnego wskazuje jako warunek uporczywe uchylanie się. Jak się może ktoś uporczywie uchylać, skoro sam dobrowolnie oddał się w ręce policji? Więc autokompromitacja tej pseudo-nielegalnej komisji. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jeżeli są jakieś pytania, bardzo proszę.
Skoro nie ma pytań, to dziękujemy.
Dziękuję bardzo.